Sorki, zjebałem troszkę, tak. To jest nasze, kurwa, działo, wykonanie ten typu Kasper, Made by Kasper, kurwa. O, to jest działo. I zobaczcie, jak to napierdala.
Damian, odpalaj, czyń honory.
Faja!
Faja! Ale jebło!
Ale działa. Także jest zajebiście w chuj, nie?
Seba, kurwa, było coś lżejszego daj.
Także widzicie, kurwa. To jest Airsoft właśnie, zobaczcie, kurwa, zaopatrzenie jest, o, proszę bardzo. Karol już tam ten, już konia wali, jak widzicie, kurwa. Zaraz wyciągnie jakiś alkohol, kurwa, będziemy się alkoholizować. O, pompa, Heckler Koch, Aug i Thompson, kurwa.
Auki to są boskie rzeczy, tu stoją generalnie. Kakaśka, MP5, no sama śmietanka tu generalnie stoi, nie?
Także widzicie, nie? Także co?
Nie, nie ma mojego kakacza, bo kurwa debile odesłały, kurwa, w piątek.
Także widzicie, kurwa, to jest Airsoft. Tas Mielno. Pokaż tu. O, widzicie, Tas Mielno. Zapraszamy was, kurwa, bardzo serdecznie. Następny pocisk tu się robi. Tutaj jest, mamy piromana w rodzinie. <laughs> Zajebał mu, kurwa,
Dostałem taśmą izolacyjną.
Hit!
Hit, kurwa.
Także widzicie, mamy okulary, każdy ma okularki.
Bo tamta to była słaba, ona miała być jako pułapka.
I ten, i zobaczcie, kurwa. Następny, kurwa, ten pocisk. O, tutaj już kolega wyciągnął beretę, udaje gangstera, ale kurwa gangsterem nie będzie.
Gangsta, aczkolwiek, nie?
<laughs> Ale zajebiście pachnie, aż śmierdzi, aż lubię to. <laughs> O, tutaj koleżka ma karambita, jak widzicie, kurwa, wygrał ten, otworzył skrzynkę i dostał od tego, od co jest goła.
Nie lubię zapachu prochu o poranku.
No i dziwka goła. <laughs> No. Wszyscy się patrzą.
Wszyscy patrzą generalnie, wiesz, 20 inżynierów, jeden gość od roboty.
20 inżynierów, typowa Polska, nie?
Patrz.
20 inżynierów.
Znaczy, wiecie, ja jestem inżynierem, to sobie patrzę, nie? No kurwa.
O, także widzicie, kurwa, zajebiście jest, zapraszamy, kurwa, do Tas Mielno. O, uwaga, panowie, następny pocisk.
Dobra, ja mogę podtrzymać.
Jest pocisk.
Trochę mocniejszy od tamtego.
O, teraz wyjebało ładnie.
<laughs> No mówię, trochę mocniejszy.
No, tam. No i kurwa, no zajebiście się postarałeś, nie? Widzicie, tak działa nasza haubica. Będzie udoskonalana, będziemy robić czołg jeszcze.
Haubica jest cały czas udoskonalana.
Haubica tak.
Naprawiaj tigry, zrobimy czołg.
Także widzicie, kurwa, moi drodzy widzowie, kurwa, Tas Mielno, zapraszamy. Zapraszamy i dziwkę wyruchamy. <laughs> No, także widzicie, kurwa, o, kumpel zbiera już kulki, kurwa, o, typowy zbieracz w polu. Panie, co pan szukasz kulek?
Granaty będę
<laughs> Panie, pokój zbierać! Ło!
I teraz
Ło, Seba, kurde, jaka ładownica udowa w ogóle.
Także widzicie, kurwa, ta Mielno.
Ja tak sobie po prostu, bez sensu.
Oh. I tak bardzo pięknie, kurwa, się teraz z wami żegnam, bo muszę 4 minuty nagrywam tylko. Nie. Ja się z wami żegnam, stawiam na to na Facebooka, zostawcie lajka, subskrypcję. Odmeldowuję się, cześć.